I witam Was bardzo serdecznie, ksenomaniacy. <laughs> Witam Was w nowym projekcie. To będzie krótki projekt, ale bardzo ciekawy. Dzisiaj bierzemy się za bardzo, bardzo starą grę, grę z 99 roku. Jest to Xena Wojownicza Księżniczka. Gra zrobiona na podstawie... No dobra. A tutaj nam będzie <laughs> szło takie demo w tle, więc już trudno. A to jest gra zrobiona na podstawie serialu Xena Wojownicza Księżniczka. Jeżeli ktoś go kiedyś oglądał, no to fajnie, jeżeli nie, no to myślę, że powinnam... Dobra, idź sobie. <laughs> Myślę, że powinnam odrobinę przybliżyć, na czym polega ten serial. Serial jest serialem fantasy, który się dzieje w takiej troszeczkę jakby wykręconej starożytnej Grecji głównie. Serial opowiada o losach Xeny, która jest wojowniczką idealną, która wszędzie była, wszystko robiła, wszystko umie i z pomocą swojego długiego miecza i swojego czakramu, czakram to jest ta obręcz, którą widzicie za napisem Xena, no ratuje świat. Razem z nią przez starożytne <laughs> pustkowia i pokonując warlordów podróżuje Gabriela i przyjaciółka. No i właściwie dla osoby, która nie zna serialu, to było tyle, ponieważ serial ma 6 sezonów. Został zakończony w 2001 roku. Wydaje mi się, że niewiele więcej mogłabym w tych kilku słowach powiedzieć na temat tego serialu. Ja zrobię na początek Training Area. Z góry przepraszam za wszystkie problemy, przycinki i tak dalej, ponieważ jest to gra tylko i wyłącznie na PlayStation. W związku z czym jest emulowana na jednym z emulatorów, który no, działa tak jak działa i na przykład w momencie skoku zaczynają mi lecieć FPS-y. Aha, przede wszystkim ja powinnam ukryć te FPS-y. Okej, dobra. Bo one się nagrywają również, co jest bardzo dziwne. Zaraz wam pokażę <laughs> podstawowe ruchy Xeny. Więc tak. Będziemy przez większość czasu biegać, ponieważ lepiej jest zadać ciosy w czasie biegu. No, tak wygląda nasza Xena. Co prawda ma <laughs> brązowy strój, natomiast jest bardzo, bardzo moim zdaniem podobna do odtwórczyni głównej roli tego serialu, czyli Lucy Lawless. Lucy Lawless, o której <laughs> być może ostatnio słyszeliście, że tam na jakimś happeningu czy na proteście Greenpeace'u została aresztowana, ponieważ tam powaliła, znokautowała <laughs> dwóch strażników. A no cóż, niech Lucy walczy w imię lepszego jutra dla Nowej Zelandii, natomiast my będziemy walczyli w imię ocalenia świata.
Dobra, okej. To, co zbieram, to fioletowe, to jest coś w stylu health drinków. One będą używane same z siebie, my ich nie będziemy używali. Jak nam spadnie po prostu energia, która pojawia się na tym mieczu, ten miecz na dole jest energią, no to wtedy on zostanie użyty, taki health drink i będziemy mogli. Tylko nie wiem, czy te health drinki są przenoszone w tym momencie do głównej gry z levelu treningowego. Bardzo możliwe, że nie. No dobra, inne ruchy. Tutaj mamy skok. Okej. Tu mamy <laughs> coś bardzo fajnego, ponieważ twórcy nam dali możliwość rzutu czakramem. Zaraz wam to pokażę. O, możemy sobie cisnąć czochranem. No i oczywiście mi się nie udało <laughs> trafić. O. Okej. I coś tu jeszcze mieliśmy. Aha, no tak. Możemy jeszcze się zasłaniać przed ciosami wrogów w ten sposób, ale to jest zupełnie <laughs> nieprzydatne w grze, z tego co pamiętam. Są jeszcze takie kompilacje ciosów, natomiast ja ich już nie pamiętam żywcem. O, tu jest kopnięcie. Tu nic nie ma. No dobra, to jest rzucenie czakramem. No dobra. Dobra, okej. No i tak. Gra jest bardzo krótka, więc będzie to zapewne <laughs> let's play, nie wiem, na 10 partów może, ponieważ zastanawiałam się nad tym, jak pociąć ten let's play. Czy go pociąć na levele, czy go pociąć na Ksenoproszek. O, znaleźliśmy nowy. <laughs> Ja nie wiedziałam, że mam coś ustawione pod tym. Dobra, może sprawdzimy w ogóle wszystkie klawisze, bo ja to tak ustawiłam trochę. Ale tu już chyba nic nie ma. Nie, to jest tylko przybliżanie, jeszcze jedno. Okej, ale co to daje w ogóle? Aha, to jest kopnie, matko kochana. Tak się zastanawiam się, <laughs> gdzie ja mam kopnięcie. Oh my god. <laughs> Dobra, nie wchodź tu. Niestety Xena na tym emulatorze zachowuje się, jakby miała jakieś ADHD i to takie ostre. Gdzieś tu jest ruszanie kamery. Okej, tu jest ruszanie kamery. Gdzie jest ruszanie w drugą stronę? Dobra, może nam się uda to jakoś zrobić.
Naprawdę Was bardzo przepraszam za to przycinanie się, ale to naprawdę nie jest wina ani moja, ani mojego komputera, tylko to jest wina tego, znaczy właściwie to jest prawdopodobnie wina mojego komputera. Powiem Wam już teraz, że planuję kupno nowego, nowoczesnego komputera, ponieważ ten, nie wiem, ma jakiś problem życiowy, już przestał działać tak jak trzeba. No ale niestety <laughs> musimy jeszcze się przemęczyć na tym komputerze z tym let's playem. Zawsze <laughs> ciekawiło mnie, jak się dostać po ten health drink tutaj, natomiast no... Okej. Jak skoczymy w czasie łapania czakramu, to jak widzicie, Xena łapie czakram do ręki i może nim walczyć. Znaczy, no może nim walczyć, no. No powiedzmy, że wygląda tak, jakby nim walczyła. No. Tutaj mamy trening skoków. Specjalnie włączyłam tę treningową planszę, żeby móc jeszcze pogadać trochę na niej. No cóż, ja jestem ogromną fanką Xeny. Okej. I właściwie od najmłodszych dziecinnych lat byłam jej fanką i gdzieś w opisie filmiku, kurczę, proszę cię, Xena, chciałam powiedzieć Lara, <laughs> od najmłodszych dziecinnych lat po prostu oglądałam ten serial. Teraz również go oglądam, chociaż już na pewno, och Boże, no, wiecie co, to może być problem, ponieważ ona ma jakiś problem życiowy z tym skakaniem na tym emulatorze. I to może być problem. Znaczy, dotykam bardzo delikatnie klawiszy, natomiast ona już natychmiast skacze takie salto jakby <laughs> nie wiem co. Dobra. No możemy mieć problem <laughs> lekki z tym, ale myślę, że jak opanuję, nie wiem, to będzie dobrze. Tylko gdzie się tutaj obraca w drugą stronę tę kamerę? No lol, no. Nie, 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 ty! Xeno, proszę cię, no ja cię proszę ładnie. Nie rób mi takich numerów. Oh my god. Nie, dobrze jednak, że weszłam w level treningowy, bo muszę sobie poprzypominać te wszystkie ruchy. Dobra, no nic, trudno. Będziecie się musieli pogodzić z tym, że będzie to tak obracane. I że będziemy spadać co sekundę. No, Jezus. Kamera pyskuje po prostu również, niestety. No ale myślę, że niewiele z tym zrobimy w tym momencie.
Znaczy, wiecie co, ja mogę zrobić coś takiego w opcjach, że ja przestawię na chodzenie. Być może <laughs> troszeczkę nam to pomoże, natomiast no, nie obiecuję, bo wtedy ona będzie chodziła, a nie ten. O, widzicie? W tym momencie ona chodzi, ale znowu w związku z tym w wiele miejsc ona się nie dostanie, niestety, ponieważ tutaj nie skoczy saltem. O, natomiast idzie nam to jakoś sprawniej, <laughs> jak chodzi. No, ale tutaj już chyba nie skoczy w ten sposób, nie pamiętam, ale wydaje mi się, że nie. A nie, tu jeszcze skoczy. Nie wiem, do któregoś chyba do ostatniego nie jest w stanie skoczyć bez salta. Okej. Naprawdę was przepraszam za to przecinanie się. Tylko teraz pytanie, gdzie myśmy biegali? Chwila. Gdzie było bieganie? Nie, tu obracam kamerę. Tak, wiem, wiem, powinnam to wszystko sprawdzić przed tym. Przed nagrywaniem, ale jakoś mi się nie chciało. <laughs> Nie, dobra, no to nic, to w takim razie włączymy... Kurczę, żeby wiedzieć, gdzie ona biega. Nie, tu nie biega, tu nie biega. Xeno, zacznij biegać. Nie, tu skaczesz, tu kopiesz, o. Dobra. Tu nic nie robisz. Tu nic nie robisz, tu <laughs> nic nie robisz, tu nic nie robisz. Xeno, współpracuj ze mną, no. Gdzie ty... O, Boże. No i oczywiście musiałam spaść, ale dobra. Przynajmniej już teraz wiemy. Dobrze, już jest okej. <laughs> No trudno, pomęczycie się troszeczkę. <laughs> Wiem, powinnam to wszystko złapać sama. Już to mówiłam 10 razy, ale nie wiem, wolę łapać to z wami. Jakoś mi jest fajniej z wami się tego uczyć i na wizji. Dobra, tylko szkoda, że mi to wyrzuciło na W ten przycisk. No ale okej. Dobra, okej. Aims in towards selected target base. Aha, no dobra. No tutaj chodzi o to, że możemy stąd, właściwie tam trzeba skoczyć, ponieważ to jest koniec levelu treningowego, no ale możemy sobie stąd postrzelać. Postrzelać. <laughs> Porzucaj czakramem. Okej. Co mogłabym wam powiedzieć o Xenie? Xena to jest typowa bohaterka, tak jak wspomniałam, która potrafi wszystko, wszędzie była i wszystko widziała. I jest serialem bliźniaczym do Herkulesa. Prawdopodobnie lepiej kojarzycie Herkulesa. Hercules The Legendary Journeys.
Okej. I właściwie powstała dzięki Herkulesowi. Dlatego, że pierwszy powstał Herkules i na koniec pierwszego sezonu Herkulesa potrzebowano jakiejś fajnej postaci, stworzono właśnie Xenę. Xena na początku była zła, miała tam bardzo mroczną przeszłość i tak dalej. Pobawimy się czakramem. Natomiast <laughs> ten pomysł wojowniczej kobiety, która łączy w sobie siłę, która dokupuje wszystkim mężczyznom, a przy okazji jest bardzo kobieca i bardzo ładna, spodobał się. Dlatego powstała Xena, która bardzo prędko zabrała tą popularność Herkulesowi niestety. No, wiecie co? Inaczej sobie zrobimy w takim razie. Zrobimy sobie tak, że ona będzie ogólnie biegała, natomiast czasami będzie chodziła. No, bo inaczej tego nie widzę. No i to właściwie jest koniec levelu <laughs> treningowego. Congratulations, your skills are much improved. No i tyle. No, więc to tyle gadania na ten. I bierzemy się za faktyczną grę. Chociaż tak, żeśmy smitrężyli 14 minut prawie. Mam obawy co do tego, czy będą się nagrywały filmiki, ale mam nadzieję, że będą. No właśnie. No nie wiem, jestem ogromną fanką Xeny. No dobra. Pierwsze trzy levele będą 3, 3. Będą typowym takim...
All clear here.
Czekajcie chwilę. Tutaj mamy takie zwoje, które są wskazówkami. Ja pamiętam, że mając te 9-10 lat, jak grałam w tę grę, to <laughs> biedziłam się ze słownikiem, ponieważ nie znałam języka angielskiego i biedziłam się ze słownikiem, żeby przetłumaczyć, co tu jest napisane.
I don't see anything.
No, grafika jak na 99 rok jest ładna, zwłaszcza, że no weźcie pod uwagę, że jest w tym momencie zniszczona przez emulator, więc no, uważam, że jest ładna. Nie, czyli jednak jak widzę te health drinki nam nie przechodzą z levelu treningowego. No trudno. I mamy pierwszego wroga. No i to jest taka płotka. No. No tutaj jest napisane, jak używać czakramu, natomiast